Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio.
No cześć, z tej strony Hacker P, a to jest gra Welcome to the Game. To prawda wersja 1.0, a nie 2.0, czyli taka, która teraz glajtuje, ale postanowiłem sobie ją przejść tak dla rozgrzewki, gdyż postanowiłem, że zrobię sobie taki challenge time, że przejdę wszystkie gry od wydawnictwa Reflect Studios. No może poza Rise with Strangers, bo ono już nie jest dostępne, patrzyłem, oraz tej drugiej gry, która wymaga trybu multiplayer, a ja mam naturę samotnego wilka. To zaczynamy grę. Red Room. Mógłbym to przetłumaczyć, ale mi się wydaje, że bardziej będzie opłacalne to, że wstawię po prostu napisy. I dzwoni do nas kto? Adasia. Adasia to ogólnie również jest twórca gry. Sam twórca gry się tu umieścił. Możemy pominąć tutorial, ale przejdźmy sobie tutorial, tak, dla pewności.
Hey, yeah, so, are you sure you want to do this?
Przy okazji jest jeszcze jedna ważna sprawa. Ja tu nie przyszedłem udawać, że ja tych gier nie znam, bo ja te gry znam.
The deep web is full of fucked up shit. There is some breadcrumbs.
Ja tu przyszedłem po prostu je przejść.
There's some things you can't unsee.
I to jeszcze póki co jest taki chill, ale <laughs> Welcome to the Game 2 to będzie totalna masakra. A, ja muszę kliknąć.
Alright, well, don't say I didn't warn you. Deep web is like a giant maze. There is no search engine, so you have to do some exploring to find what you are looking for.
Słabo go słychać.
First thing, there's two main programs in which you'll be using on your search for
No ale no spokojnie.
ANN
Mamy ANN i mamy notatki.
and Notes. ANN is a web browser that allows you to access the deep web. You can't access these sites in a normal browser. Notes is, well, notes. You use this to take notes in short stories
O tyle jest dobrze, że w pierwszej wersji tej gry
you use. I went ahead and set
te klucze, których musimy szukać, one się respią tylko w jednych konkretnych miejscach i wystarczy je po prostu mieć na kartce spisane.
you are looking for 8 hidden keys.
W późniejszych wersjach tego nie ma, te klucze się po prostu respią losowo.
A lot of sites have similar.
I to jest potencjalnie problematyczne.
You have to explore this page, click on this, and see the result.
Dlatego też postanowiłem sobie to zrobić na rozgrzewkę, żeby trochę poćwiczyć koordynację oko i dłoń, palec.
The hidden key looks like this. Each key contains an order number associated with them. This is important. Once you have found all 8 keys, you have to type out
A ogólnie wszystko skupia się wokół tego, że musimy stworzyć link do Red Roomu.
This will provide you with the red rooms you are
Takich oto kluczy musimy stworzyć link do Red Roomu.
This is where the notes system comes handy. You can keep track of all the keys you have found. Another tricky thing with the deep web is that some pages return at certain times of the night.
Oczywiście też określony czas.
If you look at the top right corner of Your screen, you will notice a clock.
No niektóre strony mogą być otwarte.
Obviously, this is your current time, so if the site you visit is not up, try again a couple hours later.
Po co ja to tłumaczę?
Next to the clock, you will notice a day count. This keeps track of how many days have passed since you started your search for
To też w ogóle. Mamy miesiąc. Że oczywiście. Na znalezienie tego Red Roomu.
Let's get on to the more interesting things about the deepweb. When you explore the deep web, you're exposed to hackers.
Coś bardziej interesującego.
These hackers will attempt to hack you, but don't worry.
Ja? Na hakerów? Broń Boże.
I went ahead and installed some tools to prevent this from happening. There are two kinds of attacks that happen to you while you browse the deep web.
No dobrze.
The first one being a denial of service attack, or better known as a DOS attack. When a hacker attempts to DOS you, you will be prompted with the DOS blocker tool to try and block the attack.
DOS attack.
You simply just have to click the action nodes in the puzzle and redirect the traffic to the exit node. This prevents the packets from flooding your system. You have to activate all of them though. If you don't, you will get hacked. Pro tip, you can hold the middle mouse button to speed up the process.
Mogę przytrzymać kółeczko, żeby przyspieszyć proces.
I'm going to go ahead and launch a DOS attack on you so you can test this out for yourself. You ready?
Fajnie. Nie wiem, czy jestem gotowy. Dobra, jestem. O! Ha, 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 ha. Dobra, no to już możecie wiedzieć, skąd taka, a nie inna maska. Tu cyk, tu cyk. A mniej więcej tak to wygląda.
Okay, great. You nailed it. The second type of attack that can happen to you is a kernel attack.
You nailed it.
Hackers will try to corrupt your kernel and prevent you from using your system.
No i kernel attack. I tego nie lubię za bardzo, bo tu trzeba przepisywać.
Just like the DOS blocker tool, I went ahead and installed the kernel fix the corruption.
No ale nie można mieć wszystkiego. Jeszcze w 2.0 w ogóle jest trzeci hack to już w ogóle.
With this tool, you simply just have to type what you see on the screen. Alright, now I will launch a kernel attack on you so you can test it out for yourself.
Super!
Ready?
Nie wiem, czy jestem gotów. Ha, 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 ha. Dobra, lecimy. Void sniff filter vector string a spacja const i action results. Dobrze. Define tcp bin 0x01 cyk.
Okay, great. That's about it. You are now ready to explore the deepweb.
Fajnie.
Oh, wait a minute.
No właśnie, porywacz.
There's one thing I forgot to mention. This is just an urban legend, so I'm not sure if it's true or not. But they say the farther you get into the deepweb, there is kidnappers that will try to locate and kidnap you. So be on the lookout for this. If you think someone is tracking you, just turn all the lights off and be quiet. Don't say a word. When you think the coast is clear, turn the lights back on.
Don't say a word. Właśnie, zapomniałem sprawdzić, czy ja mam wyłączony ten mikrofon, bo on mnie może usłyszeć jeszcze.
How do you turn the lights off? Well, once you zoom on the computer by hitting the right click button, hit the A, S, D keys to look around and click on the light switch behind you.
Ale dobra, no najwyżej, trudno, najwyżej ten. Ja i tak postaram się z tego... No postaram się to jak najszybciej zrobić, tak szybko, jak to możliwe.
Well, that's it. Good luck.
Aha. Dobra, no ogólnie jeszcze możemy tak się wychylać. O. Szkoda, że mam okno otwarte niestety. O, i tu możemy podejść i sobie zgasić światełeczko. Dobra. Teraz małe cięcie. No dobrze, było małe cięcie. Musiałem sobie przygotować spis stron, które kiedy są otwarte. Oraz... No ogólnie, które kiedy są otwarte, no i również gdzie są możliwe miejsca z kluczami, ponieważ jak już mówiłem, w tej grze tylko w konkretnych miejscach pojawią się... Aha. Dobra, coś się zepsuło. Okej. Czyli tak. Mi się wydaje, że na początek warto by było ogarnąć Chosen Awake, żeby mieć to już po prostu z bani. O, już pierwszy trafiłem. Jest też problem, że ten scroll tak troszeczkę nie działa. Jak ja się cieszę, że sobie taki challenge dałem. W zasadzie nie będę... Dobra, na szczęście nie ostatni. Później trójkącik. Dobrze. Mógłbym w sumie zrobić cięcie, ale okej. Dobra, nieważne. No już hack? Jezu. Ale bez beki. Jeszcze kernela mi dali, super. Ale dwa tylko, dobra. I to krótkie w miarę. Dobrze. Przynajmniej mnie zresetowało.
Nie! O, cieszcie się. Ale mamy DVki przynajmniej. Dobra, straciłem dużo czasu. Teraz muszę zobaczyć, jakie otwarte są, jakie są strony otwarte o trzeciej. U Illuminati. Illuminati, Illuminati. Jest Illuminati. O, widzicie? Trzeci kluczyk. Jest. Dobra. Mamy pierwszy klucz. Teraz tak. Forgive me jest. Czy jest? Tak jest, dobra. Powinien być tutaj taki jeden komentarz. Ale czy go znajdę, to nie wiem. Musieli. Musieli. To było pewne. Dobra, DOS Blocker przynajmniej. O. No przecież dobrze kliknąłem. A i notatki straciłem. Fajnie. Choose an Awake jest. Myślałem, że... Ale oczywiście, że nie. Zaś muszę jeszcze raz Choose an Awake. Super. Świetnie. Ale to już cięcie będzie. Chyba że zginę, to zobaczycie. No, mamy to na nowo. Shadow Web. Jest. 8629. I musimy poklikać, może coś się pojawi. Kernel compiler. No oczywiście, same długiej. Żebym notatki stracił. Wkurzyłem się. 3 dni stracone oczywiście. Rewolwer.
Добрый вечер.
Wzdrygnąłem się. Wzdrygnąłem się. Dobra. Dobra, może i lamiłem. Może i lamiłem, przyznam szczerze. No dobra, nie no, jeszcze raz. Ja tu, jak już mówiłem, przyszłem to przejść. Wiedziałem. Dobra. To ja tutaj przekopiuję już, ale również sobie przekopiuję na mój komputer. Musimy iść na Shadow Web. Dobra. No nie teraz, no! Dobrze. Doomsday. Powieszyć. Wybebeszyć. Poćwiartować, gdzie to się znajdzie. Tutaj. 0877. To był chyba trzeci. 0CAA. A7C2.
Добрый вечер.
Szczerze myślałem, że pójdzie mi trochę lepiej, no ale to jest trudne. To jest serio ciężkie. Ale i tak traktuję to jako rozgrzewkę, mimo tego, że to jest ciężkie. Ponieważ to, co się później będzie działo, to już będzie pogrom, a ta gra to jest już taka pierwsza i ostatnia, która chyba będzie git. Chociaż może nie wiem, może Welcome to the Game 2.0 jest łatwiejsze, niż mi się wydaje. A109, jest tak. Jest. 83B9. Finally! A, dobra, bo przez nie wszystkie porty przepuściłem. CC69. O. 51. 64B4. Tak, coś długo nie było, ale to dobrze. Jeszcze wykrakam może. Wykrakałem. Oczywiście.
Эй, детка. Добрый вечер.
Słyszałem go. Słyszałem go w prawej słuchawce. Ale jak już do mnie mówił, ja już wtedy wiedziałem, że przegram właściwie. Dobra.
D58E. Szczerze, Chosen Awake jest najgorsze. To sprawia, że nie chce mi się już szukać. To jest żmudna robota. A wiedziałem! Ukryty? Seek. Dziękuję. Dobra, pieprzę to. Już dobra. I warto było. Ale nie do końca. A mogę zamknąć w ogóle. A32E. 987E. Tu jest! Dobra! Wygraliśmy! AC2. Dobra, Gatekeeper. Gatekeeper i szybko i kończymy to. Ja już sobie spisałem ten link. W sensie to, co mogłem, spisałem. To jest tak, AR-15, The Bunker, 22 lata. Roger Dodger spada płuca. Bob Arson. 4 magazyny. 02B. Wchodzimy, szybko. Jest! Jest! Weszliśmy. Udało nam się. Udało nam się. Dobra. Jezus Maria, jaki zawał, bo już porywacz normalnie nas namierzał. Już tą strzałę widziałem. Dobra, przez długi czas nic się nie dzieje, już się zdążyło nazbierać 7000 widzów i nic, nic, absolutnie nic się nie zadziało. To jest bardzo dziwne. No dobra, no to najprawdopodobniej musiałem zbugować grę, no ale dobra. Jak chcecie, mogę wam zakończenie pokazać. Albo inaczej.
Jak już mówiłem, to jest rozgrzewka, ja już mówię, oficjalnie nam się udało, no, oficjalnie mi się w sumie udało, bo to mój challenge. Oficjalnie mi się udało przejść, no, Welcome to the Game 1.0, ale jak już mówię, to jest rozgrzewka, więc ten film teoretycznie się liczyć nie powinien. Dlatego, no co, odpalam Welcome to the Game 2.0. No i zobaczymy, ile jestem warty. <laughs> Pewnie nic. No ale dobra. Więc wiem, że Welcome to the Game 2.0 ma aż 3 zakończenia. Z czego dwa ukryte, a jedno to, co teraz tu mamy, tyle że zepsute. No, dlatego teraz mówię. Odpalam Welcome to the Game 2.0 i lecimy z nim. I zobaczymy w końcu zakończenie takie, jakie powinno być. Więc na razie i hello.